Cześć, babka majonezowa to klasyk na polskich stołach, zwłaszcza w Wielkanoc. Ale bez obaw, majonezu w niej nie czuć, ale to właśnie on sprawia, że ciasto jest fajnie wilgotne i sprężyste. W jednej misce wymieszaj przesianą przez sitko mąkę pszenną, przesianą mąkę ziemniaczaną albo skrobię ziemniaczaną, proszek do pieczenia oraz sól. Rozdziel białka jajek od żółtek. Białka umieść w drugiej misce i miksuj przez kilkanaście sekund, aż powstanie piana. Potem stopniowo, na przykład po jednej łyżce dodawaj cukier, cały czas miksując. Dodaj też cukier waniliowy. Ważne jest, żeby dodawać cukier powoli, aby białka mogły go dobrze wchłonąć, nie opadając. Powstanie jednolita, lekko lśniąca masa. Następnie dodaj do białek żółtka i ponownie dobrze zmiksuj, aż do połączenia się składników. Potem dodaj majonez oraz sok z cytryny i ponownie wszystko zmiksuj, aż do połączenia. Teraz dodaj suche składniki do mokrych i zmiksuj aż do połączenia składników. Mieszaj do czasu wyraźnego połączenia składników, ale nie dłużej. Formę do babki wysmaruj masłem i opróż trochę bułką tartą, a potem wylej przygotowaną masę do formy. Nagrzej piekarnik do stu osiemdziesięciu stopni góra-dół. Włóż formę do nagrzanego piekarnika i piecz około pięćdziesiąt sześćdziesiąt minut albo do suchego patyczka. Po tych pięćdziesięciu minutach sprawdź za pomocą patyczka, czy babka jest gotowa. Taką babkę można dowolnie polukrować, na przykład lukrem cytrynowym, czyli mieszając cukier puder z sokiem z cytryny. A cały ten przepis również z czterema fajnymi pomysłami na lukier znajdziesz na moim blogu w w w kropka kuchnia izy kropka p l. Smacznego i fajnie spędzonego, błogosławionego dnia.